Dzień dobry, witajcie na kanale Hafciarski Dzienniczek Kasi. Ja jestem Kasia i dziś będzie filmik o podsumowaniu czerwca. O tym, co wyszywałam, co skończyłam, co zaczęłam i jakie były postępy na moich haftach w tym miesiącu. A przypomnę, że moje podsumowanie składa się z kilku części. Pierwsza część będzie taka ogólna, gdzie opowiem o tym, ile wyszywałam. A dalej będzie część o moich finiszach, które zresztą widzicie na swoich ekranach. Potem będzie część o postępach. No i potem będzie nareszcie <laughs> o zakupach, bo w czerwcu akurat miałam zakupy zestawów do haftu. I jeszcze będą ciekawe wydarzenia, bo akurat w czerwcu ciekawe wydarzenia były. Więc co dotyczy ogólnych statystyk, to w tym miesiącu wyszywałam mniej więcej 72 godziny. Wszystkie dni miałam hafciarskie i średnia dziennie wyniosła 2 godziny. No trochę, prawie 2 godziny i 30 minut. W tym miesiącu miałam 3 starty. Dwa z nich widzicie, to jest mięta i kotek, i te starty stały finiszami. A jeszcze jeden start nie został finiszem i pokażę go w postępach. Co dotyczy tych haftów, które widzicie, to ja wyszywałam miętę 4 godziny i to zajęło mi 2 dni hafciarskich, a kotka wyszywałam prawie 12 godzin i zajęło mi to 6 dni hafciarskich. Chciałam powiedzieć, że obrazki z tej serii, z tych zwierząt, zwykle tak, może nie zwykle, nie, nawet kotek chyba był najdłuższy, czyli wyszycie jego zajęło najwięcej czasu, bo dotychczas najdłużej wyszywałam chyba jelenie, to było 11 godzin. Nie wiem czemu, kiedy podliczyłam <laughs> ilość czasu, to okazało się, że prawie 12 godzin spędziłam z kotkiem. No a mięta wyszywała się bardzo szybko i przypomnę, że miętę wyszywałam na takiej kanwie rozpuszczalnej i to jest, nie, to nie jest kanwa, ta tkanina, na której wyszyta jest mięta. Po prostu kanwa rozpuściła się i wygląda tak, jakbym od razu wyszywałam na tkaninie. Niestety jeszcze nie zdążyłam coś zrobić z tym hafcikiem, bo chciałam zrobić woreczek. No może kiedyś później zrobię. A co dotyczy postępów, to o nich będę mówić w następnej części.
Dziś mam już 1 lipca i chciałam pokazać, jak na dzień dzisiejszy wygląda mój hafcik z tym gilem. Jak widzicie, wyszyłam dość sporo i wyszycie w czerwcu zajęło mi prawie 22 godziny. Czyli wszystko, co widzicie, wyszywałam 22 godziny. I co jeszcze chciałam powiedzieć? Ja chciałam po prostu wyszywać dalej, a pierwszego po prostu nagrać, jak on wygląda na koniec czerwca, <laughs> powiedzmy tak. I przypomnę, co musi otrzymać się taki obrazek. No i wyszyłam już taką część. No, liczę, że mniej więcej 1/3. Przypomnę, że wyszywam każdego miesiąca dwa duże obrazy. To jest obraz Przy samowarze od Magic Needle i obraz, który ma taką moją roboczą nazwę Old Melody. I oczywiście w tym miesiącu jej nie skończyłam, więc pokazuję postęp. Na koniec czerwca albo na początek lipca obraz Old Melody wygląda mniej więcej tak. I chciałam powiedzieć, że to jest 25%. Nie wygląda tak, żeby było 25%, ale tak pokazuje saga. Co dotyczy czasu spędzonego z tym haftem, to wyszywałam go tylko 3 dni w czerwcu i zajęło mi to mniej więcej 6 godzin. I następny obraz, który bardzo często, bardzo dużo wyszywałam w ciągu czerwca, to jest obraz Przy samowarze i spędziłam z nim najwięcej czasu wśród wszystkich moich haftów. 27,5 godziny i 13 dni hafciarskich. Ale to było w pierwszej połowie czerwca, bo w drugiej połowie czerwca zajęłam się innymi projektami i tylko jeden dzień powyszywałam przy samowarze gdzieś tutaj. Więc to, co widzicie, prawie wszystko było wyszyte w pierwszej połowie czerwca i o tym bardziej szczegółowo rozmawiałam i pokazywałam w filmiku o hafciarskim tygodniu od 1 do 16 czerwca. Ale na początek lipca ten obraz wygląda tak.
I teraz jest czas na następną część mojego podsumowania, czyli na zakupy. I nareszcie część zakupowa. Te zestawy, które widzicie, które zaraz pokażę, dostałam na urodziny, bo w czerwcu miałam urodziny. I dwa z nich już widzieliście, bo kotka na przykład ja już wyszyłam i no już gotowy jest <laughs> ten hafcik. Ten zestaw też zaczęłam już wyszywać, więc tylko okładka, a nie taki cały zestaw jest Christmas Tale i nazywam go po prostu Aniołek. Następny zestaw. Ja wyszywałam już coś, nie coś podobnego, a prawie taki sam domek, ale on był trochę inny. Ten jest chyba z tej samej serii i też go chętnie wyszyję, bo lubię wyszywać takimi kolorami. Następny zestaw, który też pojawił się w mojej kolekcji i planuję go wyszyć, no nie w najbliższy czas, ale nie będę zwlekać. I jak widzicie, to znów Magic Needle. W tym roku to chyba ta firma, którą najczęściej wyszywam i <laughs> bardzo mi się podoba. Nazywa się, nie wiem, jako Pieśń wiosenna albo coś w tym rodzaju, można tak powiedzieć. Więc to, co dotyczy zestawów. I jeszcze kupiłam taką kanwę. Nazywa się, no nie wiem, ja przetłumaczyłam jak kanwa wstążkowa, można tak powiedzieć. Czyli ona jest już tak obrobiona, że można wyszyć tylko na tym pasku, na tej wstążce jakiś wzór i potem wykorzystać, no nie wiem, na ubraniu albo na woreczkach. Więc taką kanwę też kupiłam. Co dotyczy innych zestawów i rzeczy, to byłam jeszcze na festiwalu hafciarskim i kupiłam tam też coś ciekawego i o tym będzie trochę dalej.
No co, nadszedł czas, żeby pokazać, co kupiłam na hafciarskim festiwalu. Pierwszy raz byłam na tym festiwalu i tym razem byłam tylko w takiej strefie sprzedaż i kupiłam coś, no bo jak to, nie mogłam pójść tam i nic nie kupić. I teraz pokażę akurat, co kupiłam i pochwalę się to, co mam, <laughs> tym, czym mam. A więc zacznijmy chyba od tego, co kupiłam dla córki. Bo jak wiecie, moja córka jest miłośniczką pand, więc taki futerał dla nożyczek kupiłam dla niej. I ja podam potem nazwy designerów i sprzedawców, gdzieś napiszę albo imiona, albo Instagramy, co odnajdę. Teraz nie będę nazywać, bo boję się pomylić i potem, no jak to wyprawić. A więc ten futerał dla nożyczek to jest dla mojej córki. A dalej, kiedy zobaczyłam ten zestaw, to po prostu od razu <laughs> zachciało mi się go kupić. To akurat jest napisane, kto jest designerem tego zestawu. I tylko mnie jakoś dziwi, że to jest tak mało niteczek, ale pani sprzedawczyni powiedziała, że niteczek jest ok. Ja mam nadzieję, że po prostu są długie te niteczki. Tu jest kanwa włożona, ale ja widziałam odszywy na plastiku i będę wyszywać na plastiku. No kiedy będę mieć ten plastik, bo akurat tu w Brześciu go nie mam. Dalej. Pandy. <laughs> Pandy mam. Co jeszcze? Dla siebie kupiłam ten przepiękny domek. On był bardzo popularny kilka lat temu i ja widziałam go kilka razy na YouTube, kiedy ktoś go wyszywał i nawet nie mogłam marzyć, że kiedyś kupię go sama. A teraz przyszłam, chciałam, nawet nie wiedziałam, że tam będzie po prostu, ale kiedy go zobaczyłam, no to wszystko było wiadomo, <laughs> że go kupię. Jest przepiękny. Tu jest napisane imię designerki Olga Antropowa. I bardziej szczegółowo pokażę, co tam jest, oczywiście, kiedy zacznę go wyszywać.
A teraz tylko pokazuję, co kupiłam. I od razu kupiłam taką podstawkę przezroczystą do tego domka, bo ona była wypracowana, rozpracowana specjalnie do tego domka i widziałam, jak to wszystko działa i no kupiłam, bo niedługo kosztowała. A co jeszcze? Kupiłam taką pocztówkę. Z tylnej strony jest schemat, więc nie będę go pokazywać. Ciekawa jestem, co otrzyma się i wyszyję też na plastiku. Dalej, bardzo chciałam spróbować jeszcze coś z drewna powyszywać, więc kupiłam takie rzeczy. <laughs> Co kupiłam? Czyli to jest osobno jakby, a to kupiłam u jednego producenta. Jeszcze muszę napisać pani sprzedawczyni, żeby wysłali mi schemacik do tego organizera na niteczki. Jest nieduży, ale taki właśnie potrzebuję i wyszyję tu coś, kiedy będę miała schemacik. To jest dla tylnej strony, ale jest trochę większy, muszę albo jakoś wyciąć innego koloru, albo ten zmniejszyć ten krąg. A to jest, to otrzymałam w prezencie, kiedy robiłam zakupy. To chyba, ja myślę, że przyda się mojej córce, bo ma takie małe hafciki do wyszywania, taki maleńki organizer. I jeszcze kupiłam to. To wszystko jest od Lisy Rukadzielnicy i to jest taki organizer maleńki na koraliki. Widzicie, jaki jest, tak? To są magnesiki na koraliki. I to kupiłam w innym miejscu, nie od Lisy Rukadzielnicy, a od innego producenta. A to taki brelok i też to dla córki. Jakoś chciałam pokazać, co dla córki kupiłam na początku, a na początku powiedziałam i na końcu. A takie są moje skromne zresztą zakupy. I bardzo chcę zacząć wyszywać ten domek i możliwe, że wkrótce już zacznę. Mam nadzieję, że moje zakupy się Wam spodobały. Pierwszy raz byłam na takim festiwalu, w takiej strefie sprzedaż i po prostu chciałam odwiedzić kilka producentów, designerów i kupić coś od nich. I to akurat były trzy producenci, czyli Lisa Rukadzielnica, gdzie kupiłam to, jeszcze była pani Helena, kupiłam od niej ten futeral i jeszcze była ta pani designer Olga Andropowa, gdzie kupiłam domek. Ale tyle było wszystkiego, że po prostu Dużo mi się chciało kupić. Ja po prostu nagrałam, sfotografowałam, potem obejrzałam jeszcze kilka filmików na YouTube dziewczyn, które też tam były i zrozumiałam, że było jeszcze więcej rzeczy, zestawów, haftów, schematów i kanwy i mnóstwo wszystkiego, co też chciałabym kupić, więc będę czekać następnego festiwalu i też będę robić jakąś listę tego, co chciałoby mi się kupić. No i zwrócę uwagę jeszcze kiedyś na innych producentów, designerów i tak dalej. Więc chciałam powiedzieć, że po tym jak wyszłam, to już zaczynało się mi przypomnieć, że oj, to chciałabym i to chciałabym i nawet żałuję, że nie kupiłam jakichś innych rzeczy, zestawów, hafcików i tak dalej. Ale to, co kupiłam, jest super, jestem zadowolona i potem pochwalę się chyba odszywami tych schemacików, które kupiłam. Już zobaczycie w kolejnych filmikach.
Co dotyczy wydarzeń w czerwcu, to zacznę od festiwalu hafciarskiego, który odbył się 17 czerwca w Mińsku. To był czwarty międzynarodowy hafciarski festiwal Przestrzeń Inspiracji, który zorganizowała znana białoruska ramiarnia Bielbagiet Master. Ten festiwal ja odwiedziłam pierwszy raz, jak już wspominałam, i miałam tylko bilet do strefy sprzedaż. A co dotyczy innych wydarzeń w ramach tego festiwalu, to oczywiście były jeszcze inne atrakcje, tutoriale, na przykład wyszywanie koralikami, farbowanie kanwy, jakieś lekcje były. Była też parada haftów, spotkanie hafciarek i jeszcze quiz, i jeszcze jakieś konkursy. No oczywiście to po prostu widziałam, że tak było i filmiki na YouTubie powstały, ale mnie tam nie było. Chciałam przypomnieć, że odwiedziłam Bielbagiet Master na wystawie obrazów i mam o tym filmik w podsumowaniu listopada, więc zachęcam do obejrzenia.
Hafciarski festiwal odbył się w tym budynku, jak zrozumiałam, na trzech piętrach. Ja miałam dostęp tylko do pierwszego piętra, więc teraz pokażę, jak mniej więcej wyglądała ta sprzedaż w tej wielkiej hali z kolumnami. Są stoiska, gdzie można było kupić wszystko, co dotyczy hafciarstwa, w tym zestawy, akcesoria, niteczki itd., itd., itd. Zaczęłam oglądanie od tego stoiska, jak ja pamiętam. I dalej, jeżeli będę wiedziała, to będę pokazywać, kto jest właścicielem tego stoiska albo sprzedawcą, designerem i tak dalej. Jak teraz zauważycie, ja zwróciłam uwagę na woreczki, bo teraz chcę uszyć jeszcze kilka woreczków. Jestem bardzo zainteresowana, jak one są zrobione. A także jeszcze pomyślałam o poduszeczkach, więc poduszeczki to prawie to samo co woreczki. Więc z ciekawością oglądała, jak były zrobione akurat na tym festiwalu. Basia Art jest słynna ze swoich motyli i ptaszków. A teraz z dużą ciekawością obejrzałam te maleńkie, okrągłe ramki z haftem. Widzicie, jakie są? I nie tylko ja zauważyłam, ale też inne osoby też, że to jest ciekawy pomysł. Magnesików też nie brakowało na tym festiwalu. Popatrzcie, jakie są fajne. Bardzo mi się spodobały. O ile ja wiem, magnesiki wykorzystują się przy haftowaniu dla igiełki. Ale ja nie korzystam z takich ozdobnych magnesików, w ogóle żadnego nie mam. Mam takie zwykłe czarne. I po prostu czasami jest tam igiełka, <laughs> ale nie zawsze. Ale to, co widziałam, no to bardzo wszystko jest piękne. Popatrzcie, jakie fajne czekoladki. Skoro już obejrzeliście pierwszą część tego filmiku, to widzieliście, że zestaw z taką pandą kupiłam, ale wybór był bardzo ciężki. Popatrzcie na te fajne świnki z pączkami i ja nie mogę, po prostu wybierałam pomiędzy świnką, a kiedy zobaczyłam pandę, no to wybór był oczywisty. To jest firma, designer, producent Owieczkiny Zabawy i pierwszy raz, powiedzmy, zetknęłam się z ich twórczością. No i jak mówiłam, wybór był ciężki, ale kiedy zobaczyłam tego słodziaka, no to od razu go kupiłam.
Co to jest, to dokładnie nie wiem, ale to wygląda na pudełka i albo na szkatuły. I tak można oprawić swój hafcik. Bardzo pięknie. Jak zobaczyłam te hafty, to bardzo mnie to zainteresowało. Okazało się, że to takie małe duszki, które odpowiadają za różne rzeczy. Bardzo mi rozśmieszyło taki duszek, który jest odpowiedzialny za zdrowie psychiczne. Ja myślę, że każdemu przydałoby się takie zwierzątko. I chyba wszystkie pooglądałam, ale nie kupiłam, ale tak powiedzmy wpadły mi w oko te sympatyczne zestawy. Lisa Rukodzielnica to jest białoruska firma, producent takich akcesoriów z drewna do wyszywania. Są tu organizery, śmietniczki i różne figurki z plastiku i drewna. A też kupiłam u nich coś. Pierwszy raz spotkałam takiego designera albo producenta, Funny Stitch. Kupiłam kartkę, żeby wyszyć taką figurkę, ale zobaczcie, jaki fajny pomysł, żeby zapakować zestaw. Designerka Alisa Krocik przedstawiła swoje wspaniałe zestawy i schematy. Po prostu wow! Nawet nie mogę jakby wyrazić słowami tą piękność, którą zobaczyłam na jej stoisku. Popatrzcie, jakie to wszystko jest niesamowite, urocze i śliczne. To spędziłam chyba najwięcej czasu, bo jak można wybrać, co chcesz wyszyć i kupić, skoro chcesz prawie wszystko? A designer Olga Andropowa po prostu stwarza wspaniałe schematy i hafty. A ja chyba obejrzałam wszystko, <laughs> co ona z sobą przywiozła i kupiłam tylko jeden zestaw. Taki domek też widzieliście w poprzednim rozdziale mojego podsumowania. Ale chciałam kupić i domek, i autobus, i bałwanka, i samowar, i jeszcze inny domek, i jeszcze inny domek. Po prostu na tyle to wpadło mi w oko, że długo nie mogłam zadecydować. Ja mam nadzieję, że to był nie ostatni zestaw, który kupiłam. W ogóle na tym festiwalu miałam kilka producentów, designerów, do których chciałam jakby tak zajrzeć i możliwe coś kupić. I ta designerka Olga Andropowa była jednym z nich. Więc jestem bardzo zadowolona.
Jeszcze jeden producent akcesoriów do haftowania, różnych organizerów i różnych jakby podstaw do wyszywania z drewna. To Bierozka, o ile ja pamiętam, to jest firma z Mińsku. I pamiętacie, że zawsze narzekam, że wszystko jest drogo, że nie kupiłam, bo jest drogo, ale tu mogę powiedzieć, że było tanio. <laughs> Skoro już oglądaliście moje zakupy, to widzieliście, że kupiłam taki brelok dla córki i coś wyszyję na tej figurce z drewna. Kolejna firma, producent, nie wiem, Jolki Igolki. Ciekawe hafty, ciekawe schematy. Obejrzałam dokładnie, nagrałam i możemy <laughs> iść dalej. Dalej będzie też, ja bym powiedziałam, nowy designer, bo nie słyszałam o niej i powiem, że prace były przepiękne, zwłaszcza te koty i te kwiatuszki. Po prostu wow. Nic od niej nie kupiłam, ale dużo spędziłam czasu po prostu rozglądając i otrzymując inspirację. I chyba nie ma żadnej osoby, która by odwiedziła ten festiwal i nie przypomniałaby sobie tych kotów na takiej kanwie z plamami. Że kiedy ktoś zaczyna mówić, czy widziałeś takiego kota, albo widziałeś, tak, tak, tam były takie śmieszne koty na takiej ciekawej kanwie. <laughs> To też ta sama designerka, producent, te schemaciki, które były przedstawione, wyszyte, są skomplektowane w zestawy. Dalej będą akcesoria z tkaniny do haftowania, torby, śmietniczki i różne organizery. I tu żałuję do dziś, że nic nie kupiłam, bo to, co widziałam, to było po prostu rewelacja. Dalej też będą akcesoria. Ja kupiłam taki futeral z pandą, a taki duży <laughs> futeral, czyli kupiłam futeral dla nożyczek taki, a ten duży nie kupiłam, bo był drogi. I są to przedstawiono dużo różnych rzeczy do haftowania i są w takiej kolorystyce kolorowej, że no nie wiem, po prostu sprawia mi przyjemność oglądać to. Ten z kwiatami i z liściami po prostu skradł moje serce. Ale już kupowałam jedną kopertę, torbę dla projektów od pani Heleny i pokazywałam, o ile ja pamiętam, to był grudzień, więc wszystkie rzeczy są po prostu przepiękne i pewnie kiedyś coś jeszcze kupię.
Przepiękne truskawki. Do dziś żałuję, że nie kupiłam. Chciałam je kupić, ale potem jakoś zapomniałam i nie kupiłam. To by było na tyle, co dotyczy festiwalu hafciarskiego. Udało mi się coś nagrać, sfotografować i tak dalej, ale nie wszystko, nie wszystko. W niektórych miejscach było bardzo dużo osób chcących coś kupić i po prostu nie miałam szans tam podejść nawet blisko. Nie nagrałam wszystkiego, ale mam nadzieję, że to, co obejrzeliście, Wam się spodobało. I to wszystko, co dotyczy tej części podsumowania o festiwalu. Skoro jest podsumowanie całego miesiąca czerwca, to chciałam jeszcze przypomnieć, że jest osobny filmik o innym wydarzeniu. To nie było takie wydarzenie hafciarskie, jak festiwal na przykład, ale też nagrałam i zrobiłam osobny filmik za numerem 33 o jarmarku takim rzemieślniczo-rękodzielniczym. I też zapraszam do jego oglądania. Nie będę dużo pokazywać, ale po prostu kilka fragmentów małych filmików to pokażę w podsumowaniu. Chciałam jeszcze dodać, że jarmark mi się bardzo spodobał i w ogóle spędziłam na jarmarku mniej więcej 5 godzin. Było bardzo dużo rzeczy zrobionych ręcznie, w różnych technikach i z różnych materiałów, z drewna, ze słomy, z tkaniny, z nici, z koralików itd., itd., itd. I to już by było na tyle, co dotyczy podsumowania czerwca. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku do końca, za zostawienie komentarzy i łapek w górę i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!